Cześć, z tej strony Grzegorz.
Adam.
Witamy na kanale AutoDiscover, a w dzisiejszym odcinku postaramy sobie odpowiedzieć, czy starsze może być tańsze, <laughs> tańsze na pewno, ale czy również fajniejsze.
Tańsze jest. Nie.
No właśnie, moim zdaniem tak, bo value for money tego samochodu jest moim zdaniem całkiem fajna.
Nie wiem. A właśnie, a ceny na końcu podamy.
Ceny na końcu i też przygotowaliśmy dla Was porównanie kosztów serwisowania no E92, E93 do M3 dokładnie, ale postawiliśmy obok M4, co prawda nowszej serii, natomiast oba łączy jedno i to samo, twardy, otwierany dach,
Do M3 E92, który się zakończył na tym modelu M4, bo a zaczął, <laughs> zaczął i zakończył.
a zaczął na tym modelu.
Więc to jest ta wspólna cecha. Na pewno jest taka, że M3 E92 ma już V8, a tu też jest sześciocylindrowy silnik i te silniki na pewno konstrukcyjnie mają, no może blok nie jest identyczny, ale na pewno mają dużo wspólnego, bo sześciocylindrowa jednostka jest rozwijana po prostu cały czas i zmieniają się jej tam po prostu cyferki, rozwiązania technologiczne. Ale jak tutaj mamy dwie turbosprężarki, to tam też mamy dwie turbosprężarki i też 6 cylindrów, więc jest dużo wspólnego.
<laughs> Natomiast różnica to delikatnie ponad 300, M4 ile ma koni, pamiętasz? Czyli praktycznie półtora raza zwiększona liczba koni.
431 koni. Co prawda ten silnik Biturbo jest też, Twin Power Turbo, jak nazywa BMW, jest też bardzo lubiany przez tunerów, ponieważ można go podkręcać nawet do 450, nawet i 500 koni. Co ciekawe, wersję 335i można było zamówić z napędem na 4 koła i wtedy takie auto stuningowane miało bardzo duży potencjał. Skrzynia na pewno wolniejsza, bo tu jest sześciobiegowy ZF.
330, czy wersję 335 można było w pakiecie Competition zamówić?
CS, tak. I wtedy masz radość z BMW CS.
Czy to tylko na... Nie ma przypadków AutoDiscover.
Nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> 398 to tyle po tuningu koni będzie miał.
Tyle koni dokładnie.
<laughs>
<laughs> To trzeba namówić właściciela, żeby delikatnie
Stage 2 będzie, nie?
Stage 2 CS. Natomiast oba auta oczywiście sprowadzone ze Stanów, oba auta wciąż się opłaca sprowadzać ze Stanów. Jeżeli zastanawiacie się, jakie tańsze auto sprowadzić ze Stanów, gdzieś mniej więcej do 50 tysięcy złotych, to moim zdaniem E92, E93, właśnie w tym silniku 35i jest jeden z takich samochodów.
Tak, można upolować, tak? I są też wersje, tak, i są wersje też 28XI również, czyli z napędem na 4 koła, sześciocylindrowy, wolno ssący silnik. I też były wersje cabrio i jeden z naszych klientów, pozdrawiamy Jacka, zakupił, byliśmy u niego,
Tak, nawet odwiedzaliśmy, nawet pokazywał chyba na filmie, nie?
tak, pokazywał gdzieś tu, będzie odnośnik do filmu, kupił swojej żonie 328i to było.
Tutaj będzie gdzieś.
W tym momencie już zmienił, żona będzie chcąc nie chcąc jeździć Wranglerem, tak?
Tak, sprzedał, ale po 2-3 latach użytkowania jeszcze drożej, no te auta też podrożały, nie?
Również sprowadzony. Te auta w takiej konfiguracji 335, moim zdaniem ten samochód dobrze, mądrze złożony, z niedużym przebiegiem na pewno nie będzie tracił na wartości. Ja jestem ciekawy jednego. Wskocz Grzesiek i złóż dach i rozłóż, zobaczymy, czy postęp 140 koni przyspieszył też Otwieranie dachu.
A co, równocześnie będziesz składał w M4, czy będziesz mierzył?
Nie, ja będę mierzył ci stoperem.
Dobra. 3, 2, 1.
Ty masz 21, zrobiłeś falstart lekki. <laughs>
Ale.
Ja bym powiedział, no to jest może być błąd obliczeniowy, ale według mnie jest sekundę wolniej. To i tak jest dwa razy dłużej niż Grzesiek uprawia seks. Ja bym teraz zrobił soundcheck, który lepiej brzmi. 6 cylindrów versus 6 cylindrów.
Okej, dobra.
Całkiem nieźle jak na auto za... Nie powiemy wam za ile, czekajcie do końca odcinka. <laughs> Taki zły, nie? Bardziej, chociaż tu jest taki bardziej aksamitny, ale słychać go. Tu jest taki metaliczny ten dźwięk, nie? Ale fajny. Co? Fajny jest w M4. Mi się też podoba dźwięk M4.
No, trudno porównywać auto no, wyczynowe, sportowe do dźwięku. Jakby to nie było, taki
No. No nie, ale ten brzmi przyjemnie.
przyjemny dźwięk. W ogóle moim zdaniem bardzo przyjemne auto. Może wsiądziemy, przejedziemy się. Kiedy ostatnio raz jeździłeś E93?
Bez M? Nie pamiętam.
Chodź.
Bardzo ciężko pracujący układ kierowniczy. A czemu? Bo tu jeszcze nie był elektryczny. No ale no nie idzie to jak M4 w górnych zakresach obrotów. No nie ma się co oszukiwać. No i jest zdecydowanie bardziej miękki. Już go tu tak bujnęło, nie?
Jest miękki, ale jest krótszy, węższy, mniejszy i to taki
Tak jakbyś siebie opisywał.
jest taka...
<laughs>
Natomiast chodzi o to, że to auto jesteś w stanie kupić jako trzecie, czwarte w domu, postawić budżetowo, wiesz.
Wiem, można budżetowo, tak. Budżetowe, fajne cabrio.
To jest auto, którym, nie wiem, zrobisz 1000, 2, 3000 w roku kilometrów w lecie, jak jest fajna pogoda, taka jak dzisiaj.
Dobra, progi.
A przy okazji no nie drenuje Ci portfela zarówno w zakupie, jak i, o czym powiemy w dalszej części odcinka, w eksploatacji.
Tak, i tutaj jeszcze były w tych skrzyniach taki myk. Tym, jak dasz ten dość duży lewar w lewo, to masz tryb, możesz zmieniać biegi manualnie. Tu nie ma niestety łopatek.
No, łopatek rzeczywiście brakuje.
Ale masz tryb sportowy skrzyni biegów, nie? Czyli no nie ma tu takich nastawów jak w M, nie? Tych przycisków M na kierownicy i tak dalej. Ale przełącznik BMW już jest z tych nowszych. Tak samo ten iDrive jest tu nowszy. No nie czuć, to wnętrze jest nadal ładne, schludne. No co prawda ten kabron.
Znaczy to muszę dodać, że akurat wnętrze było w stylu amerykańskim. Nie dość, że wiadomo, beżowa tapicerka, 10-12-letnie auto, no to już było dość mocno ubrudzone.
Co tu drewno było wcześniej?
Było drewno, a jest kabron.
A jest kabron, kabron.
Kabron, my friend.
No od dołu fajnie idzie, ale no...
Więc ten karbon tutaj po oklejeniu bardzo fajnie moim zdaniem pasuje, nie? Kabriolety w Polsce nie były popularne, bo raz, że są drogie, to...
Nie były, to prawda. A w Anglii się najwięcej sprzedaje, gdzie jest najgorsza <laughs> pogoda, nie? Bo każdy chce użyć tej pogody.
Ale to też jakby nie... Ale to wynika też z zasobności portfela, nie? Właśnie to jest to, co...
O, jest.
Że takie auta w tym momencie już jesteś w stanie sobie sfinansować, nie?
No tak, można takie auto spokojnie kupić za gotówkę, nie trzeba się drenować na leasing, ale jeżeli chodzi o leasing, to też można zakupić u nas samochód.
Natomiast nie takie, no bo do 10 lat, nie?
No tak, nie takie, aczkolwiek nowsze BMW 4 w cabrio też są wersje z dwulitrowymi silnikami z napędami na 4 koła. Można tak naprawdę zakupić sobie całoroczny fajny, fajny samochód.
Skóry grube, nie?
No, Dakota skóra, nie? I co ciekawe, w kabrioletach, nie wiem czy wiecie, ale jest taki rodzaj skóry, który się nie nagrzewa od słońca, tak zwana sun reflective skóra. Czyli inna skóra idzie do cabrio?
Ale musisz za to dopłacić? Nie.
Nie, inna, nie, w standardzie masz skórę, która się mniej nagrzewa.
Tak? W standardzie?
Czyli jak zostawisz otwarty dach, to wsiadając nie poparzysz się, bo ta skóra mniej przyjmuje, ona będzie miała dużo niższą temperaturę niż skóra w normalnym coupé.
A ciekawe, czy to jest jakimś kosztem czegoś, że jakby
Nie, tak się nazywa, technologii Sun Reflective wykonana. No i patrz, w amerykańskich autach, nie, ten kompas, tak?
zawsze wiedzie, że jedziemy na East.
East, East Side. Proszę bardzo, tutaj miejsce ma windshot, który jest składany na pół. To jest trochę kosztem tego, że ta kanapa jest taka bardzo pionowa z tyłu i ja bym osobiście nie chciał tam siedzieć, ale no <laughs> tak, dlatego wsadzimy ta Piotrka, operatora.
Ale wsadzimy tam kamerzystę.
Tutaj mamy ładunki pirotechniczne, czyli system antykapotażowy. W razie dachowania wyskakują tutaj pałąki, czyli w kabriolecie to nie jest tak, że będziesz rył łbem czy głową po asfalcie, nie?
Nie będziemy dzisiaj dachować.
Nie będziemy dachować. Znaczy nie, jakbyśmy dachowali, to mamy kapotaż, nie? To jest cały taki system, tutaj te słupki po prostu wystrzeliwują w górę. Ciśnienie w kole spadło niewiele i dlatego już BMW nowej generacji już chcecie do serwisu ściągnąć. Ale inaczej układ kierowniczy tutaj pracuje. Tutaj mamy układ kierowniczy oczywiście elektryczny.
Dawaj, Adam.
Dawać w górne partie. Skrzynia, no mamy łopatki. Patrzcie, tak szybko wybierają. Trójka, dwójka, trójka.
No dobra, ale ja cały czas dążę do tego, że fajnie, no możesz to mieć w M Coupe, nie?
Co tu lata?
M4 Coupe, a w Cabrio jak często będziesz tego używał?
Czy...
Znaczy nie, jak dla mnie, ja lubię, dla mnie fajne połączenie, bo mam i szybki samochód, złożę dach, dupa jest ciężka, więc auto fajnie się trzyma drogi, a mam ten dźwięk M4 i dla mnie taki jest sens zakupu tego auta. Bo M4 i tak nie jest samochodem, który się nadaje na tor, no nie ma się co oszukiwać. BMW to są auta, którym możesz pojechać na tor, zrobić sobie dwa, trzy okrążenia, zanim go zagotujesz klocki czy samochód, ale...
Ile ostatnio serwis BMW M4 po przejazdach Kubicy kosztował?
No ale to była wersja już taka bardziej torowa, nie? Bo to było GTS-em jeździł, tak? Czyli wersją jeszcze wytrzymalszą, jeszcze bardziej przystosowaną, a i tak były tam, już nie mówimy klocki, tarcze, ale same piasty były do wymiany, nie? To, bo jak ktoś jedzie bardzo torowo i umie to wykorzystać, to przecież im ta opona lepiej klei tego asfaltu i większe przeciążenia są, tym bardziej te piasty, no, cierpią, tak? Jak założymy ten dach, to mamy samochód dużo sztywniejszy i inaczej się go jednak prowadzi ze złożonym dachem. Zresztą 30% jest cięższe, jest bardziej twardsze nadwozie, jeżeli mamy dach twardy, aniżeli ten miękki, nie? Aczkolwiek waga jest większa znowu samochodu.
Do biura i... Jak cię wziął? Patrz, kurde, nagrałeś to?
Nagrane wszystko. Widzisz, możesz mieć M4, 400 koni, a i tak cię A3, A3.
A i tak cię A3 weźmie w dieslu.
Uuu, zapaniało dieslem! Bo jak je...
No ale to jest też to, że masz M4 i każdy chce się ścigać nawet na pasie rozbiegowym, nie?
Tak, tak. No, no, no. 5,6 do setki silnikiem N54, a 5,4 silnikiem N55, czyli to była zmiana po prostu silnika. Tutaj mamy N50.
A wracając do wagi, to wyobraźcie sobie, że 335 E93, które pokazywaliśmy, waży aż 1800 kg, no ze względu na dach, który waży aż 180 kg. Nie tyle tyle waży, co jest tyle cięższy. Co jest tyle cięższy, bo waży jeszcze więcej, natomiast wciąż BMW osiągnęło bardzo fajny rozkład masy, 51,4 na przód, 48 na 6, 6 na tył. Przy złożonym dachu to podają myślisz, czy przy rozłożonym?
Ja myślę, że nie wiem.
Przy złożonym.
Badali chyba przy założonym dachu.
Za zamkniętym samochodzie, nie?
No tak, zamkniętym dachu. Dlatego mówię, że według mnie kabriolet, jak się złoży dach, jest fajniej, no fajniej klei na tył. Bo jest trochę tej masy jednak z tyłu.
Jeżeli chodzi o ceny serwisowania, myślę, że może...
I tu będzie M3 versus E92 versus 335i.
Tak. Tak.
No podajmy ceny zamienników, bo oryginały będą się znacznie różnić, nie?
Tak, dokładnie. Do oryginałów. Może jako ciekawostki Wam powiemy kilka cen oryginałów. Natomiast myślę, że każdy w takim auto, no zwłaszcza w 335, będzie raczej patrzył na zamienniki.
Tarcza jest dwukrotnie droższa na przykład do M3. Oryginał do...
Tak, natomiast porównując cenę zamienniku, 900 zł za zamiennik na przód M3 kontra 350 E92 w wersji 335.
Tarcze na tył 750 kontra 250, czyli jedno i drugie 3 razy droższe w przypadku M3. Amortyzator również w przypadku...
Większy wybór też będzie na pewno do 335 i więcej producentów będzie produkowało części zamienne, no bo tarczę zamienną do M3 nie będzie wielu producentów produkować, bo po prostu nie ma na tyle zbytu na to, nie?
Dokładnie. Natomiast wciąż amortyzator, zamiennik do M3 850 zł, 335 250 zł, 10 razy ponad tańszy.
Ale są też firmy, które regenerują amortyzatory, nie? O, przyszedł
Wodzianka. <laughs>
wodzianin.
Nasza autodiskarowa wodzianka.
Da.
No nawet na takich rzeczach jak piasta na przykład, piasta z łożyskiem przednim, 700 zł do M3 zamiennik, 313 zamiennik do 335, no filtr powietrza również 180 zamiennik do M3, 50 zł do 335, no zresztą tak jest w większości części, jeżeli chodzi o filtry i tak dalej do 335, ponieważ 335 dzieli większość podzespołów z tańszymi.
Zamiennik. I inny olej idzie do silnika, nie? Jednak tu mamy 10W60 do M3, a 5W30, 5W40 łamane do 335.
Ale zobacz, nie wiem na ile to jest, że tak powiem, prawdziwe, natomiast zobacz, 38 litr oleju 10W60, a 45 5W30, natomiast z olejami to jest wiadomo, są oleje i są oleje, nie? Więc to ciężko porównać.
Olać to trzeba.
Może jeszcze kwestię kilku tematów, takie jak turbo, ponieważ regeneracja, wiadomo, w M4 przynajmniej nie, w M3 nie będziecie musieli przynajmniej regenerować turbo, natomiast w przypadku 335 to w granicy 5000 zł trzeba liczyć, a gdzieś tam piłowane silniki niechłodzone turbo w przebiegach powyżej 200 tysięcy kilometrów lubią się sypać.
A ile do M3 turbo?
Kompletną tabelkę wrzuci dla Was Piotrek. Jeżeli się zastanawiacie, czy stać Was nie tylko na zakup, ale również serwisowanie M3,
Ale jest jeden plus. Paliwo do jednego i drugiego podobnie kosztuje.
<laughs> podobnie kosztuje, nie?
I płyn chłodniczy. I do spryskiwacza też. <laughs>
A jeżeli chodzi o zakup podobnego egzemplarza, no 335 importując ze Stanów jakieś sensowne egzemplarze w granicach no, od 40 tysięcy złotych w górę trzeba liczyć.
No i to jest ta różnica cenowa, nie? No bo za M-kę 100 plus.
I to tak naprawdę te ceny tych emek jeszcze idą w górę.
W górę.
Ale to też jeżeli chodzi właśnie o 335, no ile można zaoszczędzić importując taki samochód ze Stanów? No, wejdziecie na Otomoto, znajdziecie no od 30 tysięcy takie samochody się zaczynają.
No ale to będą gruzy jakieś totalne już.
No dokładnie. I to nie, tutaj tu nie chodzi o oszczędność, ale tak jak w tym przypadku, nie?
Kupuję... Tak.
Auto uszkodzone przodem, możemy też powiedzieć o naprawie delikatnie,
Ale silnik fajnie chodzi, auto jest świeże, jest zwarte, a kupując samochód za 30 parę tysięcy z Otomoto, Czy z jakiegoś innego portalu, nie zrozumcie mnie źle, ale jak wybierzecie najtańsze auto, jedno z najtańszych, to macie 100% pewności, że takie 335i nie będzie taniej w serwisie.
po regularnych.
Turbiny, wymiany, wanosy.
To od razu tak, to od razu możecie, no, od razu możecie.
Od razu można kolejną dychę do niego po prostu tak włożyć. Więc zakup ogólnie najtańszych egzemplarzy jest zawsze wielce ryzykowny, nie? Bo do tych aut po prostu moim zdaniem trzeba dodać zdecydowanie, zdecydowanie jakieś pieniądze na start. A plusem zakupu auta ze Stanów jest to, że interwały serwisowe są krótsze, olej jest częściej wymieniany i macie gwarancję przebiegu. Taką jak jest w Carfaxie, tak?
Tak, nie, Amerykanie zwykle nie jeżdżą jak ten pan <laughs> Audi A3. Tylko jednak jeżdżą troszkę spokojniej.
Spokojnie.
W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się odcinek podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem. Zapraszamy na TikToka, Instagrama, Facebooka oraz do Facebookowej.
Facebooka, Instagrama, TikToka, YouTube'a, na naszą stronę internetową.
Gdzie nas jeszcze nie ma?
<laughs> Na Księżycu.
<laughs> Ale już niedługo.
Ale a jak polecimy ze Stanów, zbijemy piątkę z Elonem, to być może polecimy na Mars od razu, na Marsa.
Teraz wyślę w kosmos. A jak lądując się troszkę rakieta uszkodzi, to ją potem też sprawdzimy, naprawimy.
Tak, zapraszamy do naszych biur. Krzeszowice, Warszawa, Rzeszów. Poczęstują Wam w Krzeszowicach cukierkami w kolorze AutoDiscover.
Takie wyblakłe AutoDiscover.
<laughs> Miętówki?
Głównie są słodkie. Ich smak to słodkie.
No, słodkie, dobra. To trzymajcie się. Cześć.
Cześć.